Zaraz zacznie się Adwent, czas radości. Tutaj w Kanadzie, gdzie jest wiele kultur i języków, uczymy się, jak być razem mimo różnic. Przez przyjaźń, modlitwę i, wys i wysłuchanie działania. Pokazujemy, że Kościół niesie Jezus każdemu.
Choć mieszkamy w Kanadzie, a nie w Polsce, Kościół jest z nami. Bo Kościół to nie tylko budynek ani miejsce. To ludzie, którzy wierzą w Boga i chcą iść za Jezusem.
Jesteśmy uczniami Jezusa tu w Kanadzie. On posyła nas, byśmy nieśli miłość i świadectwo naszej wiary. Przez dobro, które czynimy, przez słowa pełne nadziei, przez obecność w Kościele.
Gdy jesteśmy razem na mszy, na modlitwie, Jezus jest pośród nas. Powiedział, gdzie dwóch lub trzech zgromadzi się w moje imię, tam będę pośród was.
Należy do harcerzy. Pomagamy innym, uczymy się służyć. Wierzymy, że każde dobre działanie to też modlitwa i sposób, by być blisko Boga.
Ja śpiewam w muzach. Śpiew to moja modlitwa. Kiedy śpiewamy, wielbimy Boga.
W naszym zespół Źródło tańczymy, śpiewamy i pielęgnujemy polskie tradycje, ale najważniejsze, robimy to razem, sercem, dla Boga i dla ludzi.
Chodzę do katolickiej szkoły, gdzie moi koledzy pochodzą z różnych krajów. Każdy dzień zaczynamy modlitwę po angielsku, ale jest, tego, ale jest to modlitwa Ojcze Nasz, bo wszyscy należymy do tego samego kościoła.
Modlimy się po polsku, po angielsku, a czasem nawet w dwóch językach naraz. Ale Bóg rozumie każde słowo i każde serce.
Może jesteśmy daleko od Polski, ale Bóg jest blisko, zawsze i wszędzie.
Gdziekolwiek jesteśmy, tworzymy Kościół. Jeden Bóg, jedna wiara, jedna rodzina.
Panie Jezu, dziękuję Ci, że jesteś z nami tu i teraz.
Dziękujemy, że może być w Twoim kościele na Polska, Kanadzie, naszym.
Dziękujemy Ci, Jezu, za naszą wspólnotę w Kanadzie, za księży, siostry, nauczycieli i wszystkich, którzy prowadzą nas do Ciebie.
Dziękujemy Ci, że możemy mówić do Ciebie po polsku i po angielsku, uczyć się wiary w naszej rodzinie i wspólnoty i przekazywać dalej, co najważniejsze, miłości do Boga i drugiego człowieka.